Cześć, dzień dobry. Dzisiaj spotykamy się w jesiennym, jak widzicie, anturażu, w plenerze, by pokazać, że tutaj również można zaparzyć kawę. Jaką kawę? I jak będziemy zaparzali? Dzisiaj pobawimy się taką bardzo nowoczesną zabawką, czyli aeropressem. Żeby zaparzyć właśnie aeropress, będzie potrzebna, tak jak już w, na samym początku wspomniałem, woda podgrzana. Jeżeli macie ognisko, będzie ok. Jeżeli macie kuchenkę gazową, czy jakąkolwiek inną, która podgrzeje Wam wodę, również będzie ok. Oprócz tego waga, młynek w takim klimacie, czytaj w przyrodzie, najlepiej oczywiście sprawdzi się młynek ręczny. Oprócz tego wasz ulubiony kubek, no i nie może zabraknąć ziarna kawy. Dzisiaj będziemy e, zaparzali kawę na ziarnach w roaster, czyli linii, z której wyciągniemy bardzo dużo owocowych, delikatnych nut. Jakich? Za chwileczkę o tym oczywiście się przekonamy. Zaczniemy od proporcji. Proporcji kawy będziemy zaparzali pełen aeropress. To jest bardzo ciekawe i bardzo fajne urządzenie, e, które daje mnóstwo możliwości. Ten przykład dzisiaj zaparzania to jest jeden z bardzo, bardzo wielu i to jest świetna, e, świetna metoda do tego, żebyście sobie sami eksperymentowali i tworzyli własne receptury na zaparzanie tej kawy. My zaczniemy od bardzo klasycznego e, podejścia do aeropressu. Potrzebuję piętnaście gramów kawy. Dzisiaj będę używał kawy z Kenii w obróbce natural. W związku z tym znajdziemy w niej sporo, sporo słodyczy, słodyczy melasy, karmelu. Również znajdziemy tam aromaty mango. Potrzebuję jej piętnaście gramów, tyle dokładnie, by cały aeropress nam się zaparzył. Postawiony młynek na wadze, piętnaście gramów. Paczkę odstawiam, na razie będzie już mi niepotrzebna. Teraz mielimy na świeżo oczywiście tę kawę. Niech ona będzie przypominała mniej więcej zmielenie jak taka wasza kuchenna sól. Kawę mam zmieloną, więc będziemy mogli już zacząć zaparzać nasz aeropress. W międzyczasie wyłączę sobie wodę. Ona cały czas mi się utrzymywała się właściwie wysoka jej temperatura. Będziemy zaparzali ją w temperaturze między dziewięćdziesiąt a dziewięćdziesiąt cztery stopnie. Ale zanim zaczniemy zaparzać aeropress, jak jedna z wielu metod, aeropress jest zaparzany czy filtrowany za pomocą filtra papierowego. I żeby pozbyć się tego aromatu papierowego, który w nim jest, warto przelać go gorącą wodę, wodą. Odrobinę tak naprawdę tej naszej gorącej wody.
Za chwileczkę go będziemy mogli użyć. Jeżeli chcecie, jest kilka szkół, niektórzy ogrzewają również aeropress, natomiast on jest też plastikowy, w związku z tym dobrze trzyma ciepło. Nie musicie tego zrobić, ale oczywiście możecie. Stawiamy do góry nogami. To jest jedna, tak jak powiedziałem wcześniej, z metod, którymi możecie operować. Możecie też klasycznie za, postawić go na sitku i wsypywać od góry. Dzisiaj jednak tak będziemy zaparzali. piętnaście gramów zmielonej kawy wsypuję do środka. Samej oczywiście kawy. Wiem, że tutaj dookoła jest sporo dodatków jak liści e, i mchu, ale dzisiaj zaparzamy tylko i wyłącznie czystą e, kawę. Stawiamy oczywiście teraz aeropress na wadze, po to, żeby mieć kontrolę. Na szczęście aeropress też podpowiada Wam, e, jaką pojemność powinniście wlać, więc jeżeli w lesie mm, czy w parku zapomnieliście wagi, to też nie ma wielkiej tragedii. Jeżeli rozciągniecie go do samego końca, wsypiecie kawę piętnaście gramów, to do samego końca, kiedy zalejecie wodą, e, ilość tej wody to będzie dwieście pięćdziesiąt gramów, czyli sześć gramów na sto mililitrów, dokładnie ta proporcja będzie nam się zgadzać. Jeżeli też nie macie wagi, to w Aeropressie jest taka mm, e, miarka. Jeżeli nasypiecie pełną, czy zgarniecie pełną e, taką e, miarkę kawy ziarnistej, to też mniej więcej jest to piętnaście gramów. Więc nawet tutaj w plenerze możemy sobie poradzić, jeżeli czasami jakiegoś gadżetu nie spakowaliśmy do naszego plecaka. Mamy wsypane, wsypaną tę kawę, e, zatem zalewamy najpierw nieco mniej wody, około pięćdziesiąt do siedemdziesięciu gramów. Teraz możemy pomieszać albo szpatułką, która jest we French pressie. Czekamy trzydzieści sekund, albo oczywiście jeżeli jesteście w lesie, to zawsze możecie znaleźć jakiegoś patyka i tymże patykiem zamieszać. Czekamy trzydzieści sekund, to jest tak zwana preinfuzja, czyli wstępne zaparzanie kawy. To jest moment, kiedy nadmiar dwutlenku węgla właśnie w tym momencie uleci, kawa nam się dużo pełniej otworzy, będzie po prostu smaczniejsza. Po trzydziestu sekundach wlewamy już do pełna, czyli do dwustu pięćdziesięciu gramów wody. Do samego końca. Dla bezpieczeństwa możemy teraz zestawić ów aeropress.
i zakręcić tym naszym sitkiem z przelanym wodą filtrem. Skręcamy, waga na razie jest nam niepotrzebna, ona nam teraz odlicza tylko i wyłącznie czas. Mam już ponad minutę, będę czekał do dwóch minut. I tutaj polecam Wam eksperymentowanie. Raz zaparzyć w całość minutę czterdzieści pięć, raz półtorej, raz w dwie i pół minuty i zobaczyć, jaka będzie różnica. Ten przepis dzisiaj to jest trzydzieści sekund preinfuzji, półtorej minuty reszty zaparzania, czyli całość zaparzania to będzie dwie minuty i będę przeciskał później naszą kawę około piętnaście do dwudziestu sekund. Im zrobicie to szybciej, tym kawa będzie intensywniejsza, bardziej wyrazista. Jeśli zrobicie to delikatniej i wolniej, kawa będzie łagodniejsza. Jeżeli nie chcecie, żeby pochlapał się Wam las albo otoczenie, to taki lejek, który jest również za aeropressem, kiedy nałożycie i odwrócicie, żeby wyciskać Waszą kawę, zapobiegnie temu, żeby gdzieś dookoła się nam pochlapało. Wyciskamy, bo minęła już druga minuta. Cały czas jednolitym, jednolitą siłą, aż do samego końca. Wtedy usłyszycie taki delikatny syk. To będzie oznaka, że całość naszej kawy nam się zaparzyła. A właściwie przycisnęła. I tak prosty w plenerowych warunkach aeropress jest już gotowy. Na zdrowie.